No to Mateusz przekładnia akcja numer dwa! Chodzenie po drzewie bez rąk!
Czy to nad wodę może wejść na to, kurwa?
<laughs> Jebie drzewo. Wyżej wejdź! O na tą, co tu tak patrzysz na nią!
Jeszcze drzewo.
<laughs>
No to jeszcze bym zahaczył.
To już dwie zgarnął.
Ty to na tym z powrotem.
No to dawaj, ale na tą tutaj bliżej. Ale weź tak nogą aż skocz, nogą!
Na... Nie, tam dalej idź, on...
Nogą normalnie usiądź i wtedy poskacz. Nogę zarzuć tutaj.
Nie, niech idzie on dalej, kurwa. W stronę samochodu niech idzie, tam wysoko, w stronę samochodu idź, tam na czubek.
Dobra, rób co chcesz.
Idź tam, Mateusz, gdzie ci mówię, ty, słyszysz?
Nagrywasz?
Cały czas. Jak chodzisz po drzewach.
Jak kot, kurwa. Pierdolony kocie ruchy! Tam wysoko.
Wyżej i teraz po tej, no.
Tu trzeba bez rąki.
No to idź.
Dobra, idź.
Ale możesz się trzymać przecież powietrza.
Idź na kota, ty, na kota idź. Na czworaka biały. Na czworaka idzie.
Dobra, skacz, jak złapiesz, to będzie hardcore.
Ej!
No.
Czworaka.
A gdzie on tam to zahaczy?
Nie, idź wyżej, tam śmiało, na górę idź, kocinko.
Jeszcze, jeszcze. Jeszcze. Tam przedostatnia gałąź będzie taka.
Ślisko się robi.
Dawaj jeszcze. Jeszcze.
Co?
Jeszcze.
Podejdź bliżej, kurwa. Wyżej tam była.
Jeszcze, jeszcze jedną.
Wyżej, nie, wyżej idź. Nie ruchaj tej gałęzi, tylko idź wyżej.
Tu ona się wygina, patrz.
<laughs>
Tak, mi spadł. Łeb mi się.
Wstawaj, wstawaj, bo będzie, że umarłeś.
Weź pokaż, że jesteś na
<laughs>